Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj taki filmik po dłuższej przerwie. No słuchajcie, nie mam za bardzo czasu nagrywać, bo pracuję. A to to, a to tamto i tak, że tak powiem, ten czas leci. No ale mówię, dzisiaj mam chwilę. Trochę tutaj w gołębniku ogarnąłem, to bym wam pokazał, jak tam młode się prezentują, jak to wszystko wygląda. Zaczniemy tutaj od tego gołębnika. Tu w tym momencie jest tylko jeden młody. W ogóle to już kończę lęgi, wam powiem, ostatnie młode się powykluwały. I koniec, i więcej już nie. Tutaj ten gołębnik cały gruntownie posprzątałem chyba wczoraj. No, zobaczcie. Fajny gołąbek moim zdaniem. Ma te piórka mu się na razie źle składają, ale łepek, no to taki, powiem wam, że chyba jeden z fajniejszych, co w tym roku wyszedł. Łepek naprawdę fajny, dziób bardzo krótki, taki gruby, bez jakichś tam wad w rysunku. No to jest za ciemny, to zdecydowanie, nie? Na głowie te tak zwane warkocze są, ale no to to jest gołąbek z potencjałem do zostania w hodowli. Jedyne co to jeszcze zostawiłem tym mamkom jedne jajka. Mówię, niech sobie wysiedzą, bo mamki jakieś tam by się przydały, ale generalnie to, to czy będzie, czy nie, to już mi tam bardzo na tym nie zależy. Jako jeżeli chodzi o, o gołębie krótkodziobe, to już można powiedzieć, że kończę lęgi. <clears throat> Aczkolwiek te ostatnie trzy młode, co rosną, to im to jeszcze trochę zejdzie, za czym się usamodzielnią, nie? Zobaczcie tutaj, jak ładnie wyrosło sorgo, jak się nie mylę. I wcale tego nie siałem, to wyrosło samo i to w takim równiutkim rządku fajnie to całkiem wygląda. W przyszłym roku myślę, że wsieję. O, tutaj sobie młody leży. No to co, generalnie z młodych, których mogliście tak za dobrze nie widzieć, to tutaj jest bardzo fajny w rysunku gołąbek. Powoli te młode zaczynają się brać za jedzenie, ale bardzo powoli to idzie dosyć opornie, także no jeszcze potrzeba trochę czasu. O, tutaj jest ten drugi, pokaż się ładnie. Tutaj to są gnieździaki, ten co przed chwilą pokazywałem i ten, nie? Coś tam mu się do dzioba przyczepiło. No ale mówię, no to takie dokarmiane, one potrzebują czasu, żeby się, o tutaj. Ten też jeszcze nie jest za dobrze samodzielny, ale, ale próbuje. Taką ramkę położyłem, bardzo dużo rozwalają pod, podróżnie. A no widać, że coś tam próbuje, że coś tam się uczy, ale za wiele to, to on nie łyka generalnie, nie? Fajny młody też, podoba mi się on całkiem. No ale zobaczymy, może się niedługo usamodzielnią. Podkarmiam je jeszcze trochę, no bo szkoda, żeby się te młode pomarnowały. Zobaczcie, tutaj jest ten fajny młody, już taki ładnie podpierzony. No teraz znowu się fajnie nie chce zaprezentować, ale powiem wam, że on jak ładnie stanie, to o, tutaj jest fajny młody, też bardzo ciemny. To ten, co na początku filmu pokazywałem, i ten to też jest po tej samej parze, nie?
Ciemny, ale też na fajnej głowie, na krótkim dziobie i tak fajnie przygina szyjkę. To one są tutaj po dwójce, po tej ciemnej samicy i po ten, po starym samcu. Otworzyłem dzisiaj regał. Tam trochę kurzu było, to odkurzone odkurzaczem. No i tak widać, że powoli zaczynają sobie tam wchodzić, bo tutaj siodełek nie ma za dużo. To mówię, żeby te młode sobie mogły korzystać z regału. No krótkie jeszcze jajka niosą. Wywrotki dopiero co zniosły, tutaj dwunastka, ale już te jajka wyrzucam. Pokładę im kamienie, niech sobie siedzą, nie? Także no ja, ten młody mi się podoba, no niestety nie chcę zaprezentować. O, tutaj zobaczcie, te fajne młode są po tym starym samcu. W Skierniewicach na targu kupiłem go parę lat temu za bardzo atrakcyjną cenę. No okazał się być płodny. I to też jest taki, powiem wam, ptak trochę, który, na którym moja hodowla, można powiedzieć, bazuje, nie? On jest jednym z tych ptaków. Tu jest drugi samiec też, po nim bardzo tutaj dużo krwi jest w tej hodowli. Yy... No i można powiedzieć, że to są takie dwa ptaki najważniejsze, nie? Jeszcze była taka samica, ale już jej u mnie. O, tutaj jest młody, tak żeby go trochę było... Może by tam wyszedł, to bym wam gdzieś pokazał. O, tutaj to światło takie jest, jakie jest. O, zobaczcie. Fajny taki gołąb, dosyć tęgo zbudowany. Nie wiem, czy w ogóle coś będzie na tym nagraniu widać, mam nadzieję, że tak, ale bardzo postawny ptak. Bardzo postawny ptak z dużymi łapciami. Tam z tyłu, o, tutaj z tyłu jest ten młody, słuchajcie, co miał białe pióra w łapciach. Ja już dosyć dawno mu te pióra wyrwałem, na razie białe nic nie odrosło, to ja nie wiem, czy te pióra się zmienią w czarne, czy jeszcze trzeba poczekać, że odrosną, zobaczymy. No w każdym bądź razie fajnie, jakby mu odrosły czarne. To też jest niegłupi ptak. O, zobaczcie, tutaj wszystkie mi zwiewają. Tutaj samiczka, mamka. O, zobaczcie, fajny ptaszek moim zdaniem jest całkiem postawny. Oko nie wiem jakie będzie, no ale oko to się jeszcze pewnie będzie klarować, także myślę, że oko to dopiero przed nim. O, tutaj dwa ptaki z, z dwóch różnych par z zeszłego roku. Ten sam jest na pewno będzie zmieniony. Nad samiczką się jeszcze zastanawiam, zależy co tam uda mi się ciekawego wychować, nie? Ten co na misce stoi też jest fajny młody, ale widzę, że jedno takie małe białe piórko teraz wypierzył yy, w łapcie. Ono nie jest całe białe, w połowie białe, w połowie czarne. No trudno, takie wypierzył, no to takie będzie miał. Nic na to nie poradzę. No zobaczcie, tutaj jest też młody. One są, dwa młode mam po parze z dwunastki. To jest moja stara samica, znaczy stara, moja samica młoda z zeszłego roku. O, i ten samczyk.
Ten samczyk, co tutaj na regale siedzi, nie? No też jest ciekawy ptak. Jestem bardzo tych młodych ciekawy. Zobaczcie tutaj młody, to jest pierwszy młody z tego roku, jaki pierzy łapcie. Niektó- niektóre widyny takich łapci nie mają jak ten, jak ten młody. Zresztą nie chcę już tej samicy wyganiać z gniazda, tylko ją tu przesunę. Ta samica też, zobaczcie, jakie ma piękne łapcie. Ona dopiero je pierzy, nie? To jest, jeżeli chodzi o motyle, to chyba największe łapcie, jakie u mnie są, to ma właśnie ta samiczka. No już, siedź, siedź, siedź. No to właśnie te, te młodziaczki po niej są. O, tutaj będzie samiczka najprawdopodobniej. O, a to drugie to będzie samczyk. To są po tych ptakach, nie? No ta samiczka z jedenastki tutaj jajek nie niesie, zniosła tylko to jedno. Natomiast ten samczyk, on jest płodny. Na przyszłość muszę jakoś inaczej to poprzeparzać, żeby tego samczyka coś po nim wychować, bo on, powiem wam, że łapcie też ma niegłupie, no w tym momencie bardzo ma zniszczone, ale no widzicie, moje ptaki, to jest też mój gołąb, on będzie do zmiany, wszystkie mają łapcie duże, nie? Jeżeli o łapcie chodzi, to z tym problemu naprawdę nie ma, ale są inne cechy, nad którymi byłoby warto popracować, żeby te ptaki lepiej wyglądały. Po tej parze też nic, ale chyba zostaną dla ozdoby w takiej, w takiej no, parze jak są. O i zobaczcie, jeszcze tutaj ta samica na ją kaczuszka mówię. O, po niej pokażę wam młode, jakie mam. Przejdziemy sobie tutaj do mamek. W ogóle na jesieni to chyba już rozdzielę te gołębniki. No bo teraz to tutaj jeszcze by mi trochę to komplikowało sprawy. No to tak, zobaczcie, tutaj są młode dwa. Po mojej można powiedzieć najlepiej samicy po tej kaczuszce. No, yy, ten to spójrzcie, jaki to jest wróbeleczek, jaki to jest malutki ptaszek. To jest po prostu takie maleństwo, no ale rośnie, no. I widać jeszcze, ile jest mniejszy od tego tu pierwszego, nie? Ona tamta, jak pamiętacie, samica ma jedno białe pióro w łapciu i delikatnie na bokach ma takie yy, zaciągi białe. No u tych na razie takich wad nie widzę, bo ona z fajnym samcem w rysunku jest połączona. No ale tak, główki, główki są dosyć ciekawe. Dzioby widać, że krótkie, także mogą być to fajne ptaki, ale no już jest trochę późno, szczerze mówiąc. No ale skoro te jajka mi się na sam koniec sezonu dopiero udało jakoś zgrać, no to mówię trudno, robię co jest, zaryzykujmy i zobaczcie, jedyny w tym roku wywrotek. Też może być naprawdę fajny ptaszek, bo te moje wywrotki stare bardzo mi się podobają. No i w zasadzie to więcej w tym roku już wywrotków nie będzie. Jeżeli go, uda się go wychować, a już jest całkiem spory i mam nadzieję, że się uda, to yy, dokupię sobie do niego coś na krzyżówkę, żeby tych wywrotków mieć trochę więcej. Zresztą wywrotka sprzedać to się zawsze zdąży. A powiem wam, że kupić wywrotka jest ogromny problem. Ładnego. O, widzicie, jak młode się sobie dziobią? To wszystkie trzy to są młode gołębie tutaj.
I one wszystkie, no próbują, średnio im to wychodzi, ale coś tam próbują. Zaraz im tutaj jeszcze dosypę, ale to już tam poza nagraniem, bo to nie będę też takiego za bardzo długiego filmu nagrywał. No. Wolierkę też ostatnio posprzątałem. Powiem wam, że w wolierce no to tak muszę raz na tydzień sprzątać, żeby tam było w miarę przyjemnie. Bo ja po prostu nie znoszę, jak jest bałagan. Nieprzyjemnie mi nawet wtedy przebywać w tym gołębniku. Dla mnie musi być porządek i już. Dlatego tak jak sobie myślę, to to stado co mam, to dla mnie jest wystarczające, bo gdybym miał większe, to ja bym po prostu nie wyrabiał z tym, żeby, żeby o te gołębie prawidłowo zadbać. Przy tych młodych, słuchajcie, jest tych młodych wszystkich piętnaście. Ja poświęciłem naprawdę dziesiątki godzin. No mój tata też tutaj dokarmiał. Dziesiątki godzin żeśmy poświęcili, żeby te młode po prostu jakimś cudem wyprowadzić. Także ja mam warunki tak stare plus maksymalnie do dwudziestu młodych. No i tyle. No i na więcej sobie pozwolić nie mogę. Nie, jeszcze raz wam tego samczyka pokażę. On ma całkiem główkę fajną i właśnie te młode w miarę po nim te główki, te główki mają. Dobra, słuchajcie, bo to już dziesięć minut. Dziękuję wam za, za oglądanie. Zachęcam was do pisania komentarzy i trzymajcie się do następnego. Cześć.